Cześć, witajcie w Akademii Orchideli. Dzisiaj trzy przepyszne przepisy na deserki idealne na słodki stół, bądź też każdą inną wyjątkową okazję. A ponieważ gruszka to owoc, który w Polsce kupić możemy przez okrągły praktycznie rok, nie powinno być żadnych problemów ze zdobyciem składników w dowolnym miesiącu. Jeśli wolicie gruszkę, można zastąpić jabłkiem, a to jak przygotować dokładnie te owoce opisałam w każdym z przepisów. Linki jak zwykle znajdziecie w opisie pod filmem na dole. Zaczynamy od karmelu. Pół szklanki cukru wsypujemy na patelnię i powoli podgrzewamy do chwili, gdy cały cukier się rozpuści i nabierze bursztynowego koloru. Co ważne, cukru nie mieszamy pod żadnym pozorem. Następnie dolewamy 100 ml, czyli mniej więcej 7 łyżek wody. Uważajcie, bo będzie pryskać. I powoli podgrzewamy, tym razem już mieszając, aż grudki cukru całkowicie się rozpuszczą. Gdy tak się stanie, dodajemy 150 ml śmietanki 30% i gotujemy całość, aż nabierze jasno-brązowego koloru i lekko zgęstnieje. Wtedy dodajemy jeszcze 10 g masła, czyli mniej więcej dwie łyżeczki, mieszając i podgrzewając już tylko do jego rozpuszczenia. Gotowy karmel studzimy. Pamiętajcie, że karmel można przygotować z dużym wyprzedzeniem. Przed użyciem wystarczy go tylko lekko podgrzać, aby nabrał znowu płynnej konsystencji. Około 100 g solonych krakersów mielimy bądź też rozgniatamy wałkiem. Mniej więcej 10 połówek gruszek w syropie kroimy na cienkie kawałki. Jeśli nie macie swoich gruszek z zapasów na zimę, u góry ekranu znajdziecie link do przepisu zawierający dokładne wskazówki, jak takie gruszki prosto i szybko przygotować. 500 ml schłodzonej śmietanki 30% ubijamy na sztywno z dwiema łyżkami cukru. Jeśli potrzebujecie większej trwałości, można dodać jeszcze jedno opakowanie śmietanfixu. Następnie napełniamy nasze pojemniczki. Moje mają pojemność 60 do 70 ml. Krakersy, gruszki, bita śmietana, krakersy, gruszki i bita śmietana. Resztę uzupełniamy wystudzonym karmelem, a do zrobienia rozetki na wierzchu użyłam tylki 6B z firmy Wilton.
Do następnego deseru będziemy potrzebować jasnego biszkoptu. Ja swój upiekłam wcześniej i dobrze wystudziłam. Przepis na ten biszkopt znajdziecie w linku pod filmem. Okrągłą wykrawaczką wykroję teraz krążki wielkości mojego pojemniczka na deser i może jeszcze przetnę je na pół, aby nie były zbyt grube, ponieważ moje pojemniczki nie są za duże. Około pół szklanki syropu gruszkowego rozcieńczę pół szklanki wody i dodam trochę soku z cytryny, aby całość nie była za słodka. I jeszcze krem kajmakowy. Możecie tutaj użyć gotowego kremu z puszki albo mleko skondensowane, koniecznie słodzone. Wstawiamy je do garnka z wodą i gotujemy przez 2 godziny na wolnym ogniu. W każdym z przypadków gotową masę dobrze jest rozcieńczyć nieco mlekiem, aby nabrała bardziej płynnej konsystencji. Można ją również nieco podgrzać. 250 g śmietanki 36% dobrze schłodzonej i 200 g kwaśnej śmietany 18% również schłodzonej wlewamy razem do miski i dodajemy 2 łyżki cukru pudru. Całość ubijamy nie za długo, aby nie zważyć śmietanki, najlepiej do chwili, gdy konsystencja zacznie się robić wyraźnie sztywna. No i jeszcze gruszki w syropie kroimy na cienkie plasterki. Przypominam, że przepis z dokładnymi wskazówkami odnośnie wykonania gruszek znajdziecie w linku pod filmem. I teraz biszkopt nasączamy, gruszka, kajmak, krem i wszystko powtarzamy jeszcze raz. Na koniec jeszcze trochę płatków migdałowych, które wcześniej zrumieniłam lekko na suchej patelni. I gotowe. Do tego deserku będzie dla odmiany potrzebny biszkopt czekoladowy. Przepis, tak jak i pozostałe wszystkie przepisy, znajdziecie na orchideli.com. Link wyświetla się teraz u góry ekranu. Wycinamy krążki bądź też inny kształt, w zależności od tego, jaki pojemnik wybraliście.
Dwie płaskie łyżeczki kawy rozpuszczalnej zalewamy niewielką ilością wrzącej wody i uzupełniamy syropem z gruszek, tak aby wyszło około 2/3 szklanki. Można dodać również sok z cytryny albo ulubiony alkohol. Ja dolewam tutaj orzecha włoskiego z soplicy. Całość mieszam i odstawiamy do wystudzenia. Około 5 do 10 połowek gruszek w syropie kroimy na plasterki. Takie gruszki, przypominam, przygotować można naprawdę prosto i szybko. Link do przepisu wyświetla się właśnie teraz na ekranie. Więc nie obawiajcie się, jeśli nie macie zimowych zapasów gruszek w słoiku. Gruszki można kupić praktycznie przez okrągły rok i zawsze przygotować taką ilość, jaka w danym momencie jest Wam potrzebna. 100 g czekolady mlecznej i 100 g czekolady gorzkiej oraz 5 łyżek śmietanki 30% rozpuszczamy razem i odstawiamy do wystudzenia. 500 ml śmietanki 30% i 2 łyżki cukru pudru ubijamy na sztywno. Następnie dodajemy czekoladę, nieco mieszamy, a później jeszcze przez chwilę miksujemy, aby czekolada rozeszła się w bitej śmietanie. Pamiętajcie tylko, aby nie przeciągać miksowania, tak aby śmietanka się nie zważyła. I teraz biszkopt czekoladowy nasączamy. Następnie układamy gruszki, krem i znowu biszkopt czekoladowy nasączony, gruszki i krem. Na koniec jeszcze dekoracja, ale to już wedle Waszego uznania. Ja wykorzystałam cukrowe perełki.